Witam Cię serdecznie. Z tej strony Michał. Cieszę się, że Twoja firma chce się angażować w rozwój aplikacji, na której codziennie pracujesz. Zanim zaczniesz poznawać i odkrywać nowe funkcje eko for you, chciałbym przekazać Ci kilka informacji. Już dwudziestego drugiego listopada przedterminowo będziesz mógł poznawać nowości eko for you, a wśród nich personalizacja oferty P D F, możliwość dodawania narzutu na każdą z pozycji, czy też samodzielne zarządzanie bazą klientów. W poniedziałek po zalogowaniu się do eko for you zobaczysz nowy interfejs, na którym będziesz mógł pracować. Zauważysz jakiś błąd? Proszę, powiadom nas o tym, wysyłając wiadomość na adres mailowy. Pamiętaj, że ja i mój team jesteśmy do Twojej dyspozycji.